I tylko wtedy, kiedy nasze życie jest zakorzenione w wieczności, możemy odczuwać taki duchowy nacisk, duchową presję względem rzeczy, które naprawdę się liczą, które naprawdę mają znaczenie. Czy możemy się zajmować różnymi rzeczami, ale są pewne rzeczy, które nas przyciągają, bo to są rzeczy, które mają prawdziwą wartość. Studiowanie Słowa Bożego, modlitwa, ewangelizacja. Są takie, wiecie, podstawowe rzeczy, ale one są tymi najważniejszymi rzeczami. Całe chrześcijaństwo sprowadza się do tej jednej rzeczy. Bóg tak umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Miłość do ludzi. Miłość Boga do ludzi. Całe nasze chrześcijaństwo sprowadza się do tego tak naprawdę. To jest podstawa i nie możemy zapominać o tym. Nie możemy zapominać, że Bóg kocha ludzi w liczbie mnogiej. Kocha każdego z nas, ale kocha ludzi. Najważniejszym dla Boga jest to, żeby jak najwięcej ludzi było zbawionych. To jest ten bottom line po angielsku. To jest to najważniejsze, najważniejsza rzecz dla Boga. To, co się dla Niego najbardziej liczy. Ludzkie dusze. I to jest jedyne, co będziemy mogli zabrać ze sobą do nieba. I dlatego ta perspektywa wieczności jest taka ważna, że musimy mieć skupienie na, na właściwych rzeczach, na najważniejszych rzeczach.